Skoki z samolotu.
Dop. Dop. Dop.
To szaleństwo. Podoba mi się ta podłoga.
To naprawdę fajny telefon. Więc...
Co tu mamy marudzenia?
I ser. Jestem z Kalifornii, co?
Mam nadzieję, że przypomnisz swojemu tacie, jak bardzo cię kocha, bo wyglądacie na bardzo drogich, biali chłopcy.
I to dobrze, bo lubię drogie rzeczy. Przepraszam, co powiedziałeś?
Co powiedziałeś? Chcesz, żebym rozciął cię jak twojego przyjaciela? Zamknij się! Dobrze? To ja mam cholernego penisa!
Zaraz cię.
Spójrz mi w oczy! Jesteś moją suką!